Sigma punkt pół.
Fara nadchodzi do was.
Sigma one. Help Moon.
Nie ma Fary?
Sigma one na punkt.
Według IBU tak. Znaczy EBU. European Broadcasting Union, tak?
Tak. Nie wiem, jak to się mówi.
What?
Co?
O, szuka huka. Dobra, poszedł. Pójdźmy lewą.
Tu jest Tracer u mnie.
No tak, ale to tylko Tracer. Huge.
Jaka idiotka.
Wracam.
Hog po headzie. Nie ma hoga. Wbijajcie. Nie dajcie tracerować.
Oh, rip.
No, nie mam transa.
Mam to.
Nice! Kurwa, strzelają do mnie śmiecie.
Uuu, headshot, mam jednego.
Nice!
Ją. Iwo uciekła.
Kapujemy!
2-1.
Mini Dive! O, ale head! Ale tamten sleep, Sari!
Wraca? Dobra.
Ten sleep, baby!
No cały czas po prawo.
Nie ma! Becik, przycofnij się do mnie.
Idziemy, idziemy. Skaczę na maina.
Nie ma Tracer.
3, 2, 1.
Mcree one, Mcree one, Mcree one, Mcree one.
Jesteś odcięty od heala chwilowo.
Nie ma DPS-ów, nie ma DPS-ów.
Dotykaj, dotykaj, dotykaj.
Jestem prawie.
Winston, Winston one, Winston one, Winston, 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 Winston.
0 bez bombla. 0, 0 za wami. 0, 0, 0, 0.
0, 0, 0.
Macie ją.
Brig low na nice.
On za punktem?
Trzymam to
Ana za punktem.
Ona za punktem tylko.
dalej.
Ana one, Ana one, Ana one. Tracer.
Z góry.
Może być puls, może być puls.
Tracer point.
Nice. U, jaki freak.
Ale ona dostaje te
Nice.
Nano małpa teraz.
flesze, Boże święty.
Soldat idzie i kulka.
O, sorry.
Jest.
Ale go odciąłem.
O Jezu.
Ładnie.
Nie ma na punkcie.
Dom za skrzyniami.
Fuck.
Do wygrania, do wygrania.
Może być na ból?
Right.
Rein, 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 Rein.
Mam majkę prawie. Rej, rej, rej.
Point.
Makri. Kurwa.
To tylko Doom?
Do wygrania cały czas.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeden.
Ładnie? Makri tylko.
Kri, kri, kri.
Woo!
Easy.
Let's
Kurwa,
Yes!
go! That's the fucking time.
klikanko. Klikanko, kurwa, klikanko.
Ale speed.
Mapa jeden, mapa jeden, anti.
Wystarczy, brick.
Gonię ją.
Queen na mainie bez punktu.
Chodźcie, chodźcie na punkt.
Mapa leży.
Point, point, point.
Laser pół.
Jest na Zari?
Anti.
No recall.
Brick punkt, brick punkt, brick punkt. Brick punkt low. Brick, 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 one.
Kry, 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 kry.
Nie ma pół.
Nice. Zarya, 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 Zarya.
Mam bez slipa.
Nano Zarya?
Wow.
Okno za 3, 2, 1.
50, 50, 50.
Solo!
Rajna, Rajna.
Lampa, lampa, lampa.
Mam Reina!
Rej, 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 rej. Ręce mrożone.
Kree 1, Lucio 1,
3, 3.
Rej, jeden.
Kree 1, Kree 1.
Mamy to.
3, 1, 3, 1.
To tylko Kree Sigma. Tylko Sigma.
Tylko Sigma, tylko Sigma.
Go Sig.
Powoli. Okej.
Ładnie.
Let's go.
Six, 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 mrożony, Rain mrożony.
Mamy tick. Mei, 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 Mei bez shifta.
Ma jeden.
Nie ma healerów, no supports, no supports!
Rej, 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 rej.
Rej, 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 rej.
Masz wola.
Mei bez shifta, Mei bez shifta, pół.
Sorry.
Mei bez shifta.
Hotelu tu.
4K!
Dobra, ładnie.
Podoba mi się, że Enemy Baptist ci rzucił Imofielda <laughs> Icy.
Puszujemy.
Puszuje, tak.
No, wleciał co na mnie. <laughs> Break the shield.
Chyba do mnie ma heala.
Mamy.
Break the shield.
Dobra.
Bap one.
Cofamy, cofamy.
Bez
Bez shifta, six. Bez
Za
walla, bez walla,
wola.
ścianą.
bez walla.
Rej, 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 dead.
Ray one.
Lampa, lampa, lampa.
Zjedź go, zjedź go.
Rain, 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 Rain.
Biegnij.
Rain, cały czas Rain.
Rain jest poza pozycją, dawaj, dawaj.
Cały czas Rain. Nice. Mei bez shifta.
Nie ma mnie.
Dobra. To przegrywam.
Już?
O mój Boże, to za trans.
Małpa, nano, małpa, nano.
Mapa po headzie. Mapa dead.
Jestem pełna Frozen.
Nie ma main, nie ma dwóch.
D.Va?
D.Va out of mech.
Ja ich zminuję, jak będą próbowali wychodzić. Także mój chill. Tylko powiedzcie mi, którędy idą. Jezu, IC.
Payload and chill.
Mamy 6.
Dobra, dead.
Niekontestowane ICB like.
Wszystko, McCree idzie top left, McCree brick lewa, dawaj.
Kula na górze.
Hog on top right, hog top right. For fuck's sake.
What the?
Let's go. Oh! <laughs> Oh! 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 <laughs> Myślałem, że coś tu jest. O! <laughs> Jaki prediction, ty! Ah! Kurde, siada. Let's go!